Cześć, cześć, jestem Max. Dzisiaj sobie zagramy na Minecraft 1.17. Właśnie stworzyłem serwer niedawno, no, przed chwilą stworzyłem serwer. Jak widzicie, nic nie mam. No i taka survival. Teraz tak, to jest serwer dla widzów. Na razie jestem sam, właśnie to jest mój nick. Jestem na razie sam. Możecie tutaj wchodzić, wyświetla tam wam się teraz IP na ekranie. To jest na wersję 1.17. Mam jeszcze ferajnę na 1.16. To właśnie wyświetla teraz wam się IP na ekranie, ale jeśli bo ktoś nie ma 1.17, to właśnie może wejść na 1.16 ferajnę. No i co, no rozpoczynamy. Dobra, ja już tutaj kopię drewno. Mówię, jutro jeszcze wleci odcinek z jak zainstalować Minecraft na komputer. Kto nie wie, wiem, pewnie większość osób wie, ale kto nie wie, w razie czego dam, może wam się przydam. Dobra, mamy tutaj 5 drewna, zamieniamy sobie teraz to na zwykłe dębowe deski, zrobimy sobie crafting. Robimy sobie patyki. Dobra, kilof sobie zróbmy i sobie wykopiemy drewno, kamień. Na narzędzia, potem znajdziemy żelazo. Kto jeszcze nie wie, jakie są itemy w 1.17, to właśnie teraz ma szansę zobaczyć trochę. Potem będzie też inne, będzie dużo odcinków ogólnie, może jeszcze będą live'y z tego właśnie ferajny. Raczej będą live'y, tylko nie wiem jeszcze jak zrobić, jeśli będę umieć, to od razu zrobię live'a. No dobra, robimy sobie ten kilof już kamienny, no i kopiemy trochę kamienia, widzimy się jak będę mieć już trochę kamienia. Dobra, mi się wydaje, że już starczy kamienia. Dobra, idziemy teraz na górę zrobić sobie resztę narzędzi. Zróbmy sobie troszeczkę patyków, zróbmy sobie, no mieczyk nie. Lepiej wolę sobie siekierę zrobić, zróbmy sobie może jeszcze tą siekierę, może zrobimy sobie łopatę, a na wszelki wypadek też zrobię sobie mieczyk, bo czemu nie? Okej, no dobra. Wybieramy sobie crafting table. Dobra, teraz tak, potrzebujemy jakąś kopalnię najlepiej. Nie wiem, czy jest tutaj jakaś najbliższa kopalnia. A, jeszcze wam, żeby potwierdzić na pewno, no nie mam opa, no przecież to miał być survival, więc będzie survival. No. Dobra, teraz tak, jeśli właśnie tutaj jest serwer dla was, dla mnie. Tutaj możecie sobie grać, tylko teraz tak, zapraszam jeszcze was na Discord, link w opisie. Tam sobie możecie popisać, pogadać, jak tam chcecie. A, teraz tak, serwer automatycznie się wyłącza po 2-5 minutach, więc jak serwer będzie wyłączony lub coś takiego, piszcie mi na prywatnych lub na gdzieś tam na Discordzie właśnie, no na serwerze lub no, na naszym kanale, zobaczycie tam. Tutaj ja włączę, postaram się włączyć, jeśli nie będę mógł, no to już, no to nie wiem, postaram się wam włączyć serwer, nie wiem czy się, no.
Dobra. Dobra, drewno już tutaj mamy sporo. No to teraz tak, musimy znaleźć jakąś jaskinię. No, nie mamy tutaj chyba żadnej jaskini. Czy ja mam? Jest, nie, no nie ma żadnej jaskini. A już się robi noc. Najgorzej. Idziemy. A, i zastanawiacie się, czemu nie mam skina. Bo na 1.17 nie działa jeszcze skin, co nie? Więc trochę słabo, ale mam nadzieję, że w późniejszych czasach właśnie będzie. O Jezus, zatrzymałam przez przypadek nagranie, no i już creeper mi przez przypadek wybuchł. Dobra, trudno. Zatrzymałam nagranie, no bo chciałam znaleźć jakąś jaskinię, ale no wybuchł mi creeper, więc jeszcze 100 razy gorzej. No i nie znalazłam żadnej jaskini, tam jest już pająk, bo widziałam czerwone oczy. Nikogo nie ma, no. Nie ma żadnej jaskini, najgorzej. Tam jest coś, dobra, idziemy tam. Tylko mam trochę mało HP, bo ten creeper mi wybuchł. Dobra, no jak nie widzieliście, jak wygląda żelazo, to zaraz może pewnie zobaczycie, bo tutaj powinno być. Aha. Wcale nie był cave, XD. O, tu jest jakiś cave, to jest cave? Tak, dobra. To jest właśnie miedź, to jest nowa ruda w 1.17, kto nie wie, kto wie. No to jest miedź, z tego miedzi można na przykład skraftować lunetę, ale do lunety jeszcze będzie potrzebne takie kryształy ametyst, tak to chyba się nazywa. No jakoś tak. No potem zobaczycie pewnie, może nie wiem, może zdobędę ten kryształ w jakimś odcinku, zobaczycie. Dobra, idziemy głębiej. To jest właśnie... O, no nie wierzę, na początku? Nie wierzę, że w tej jaskini... Dobra, na początku znalazłem już te nowe bloki. Ja wiem, co to jest, bo to są takie... To jest właśnie to jest fajnego, spiczasty naciek. To jest kozackie. Dobra, pozbierałam sobie trochę tego, no tylko tyle niestety było. Potem może zrobimy sobie jakiś domek czy coś z tego. I potem wam opowiem, co to dokładnie jest. Właśnie to jest rzadki węgiel, to jest mega kozacko to wygląda. Dobra, ja to zaraz skopię i zaraz się widzimy. Dobra, zakopałam się, mam nadzieję, że już jest dzień. Zakopałam się, żeby był dzień, ale się nie udało, niestety. Trochę tutaj sobie poczekałem, ale dalej jest noc. No to musimy jakoś wytrwać w nocy. Mam mega dużo mobów jest, niestety. Zombiaków, creeperów, o ran, nie przetrwam tego bez... Ja, creeper. Ja już zginąłem. Niestety. Dobra, już zginę. No dobra, nawet nie mogę teraz nic zjeść. Ja, dobra. No to ja teraz już chyba tu przegrywam. No, pół serduszka. Niestety, chyba nam się nie uda. No. Mam pół serduszka. No. No to zaczynamy na nowo, no. No to brawo.
Albo znajdę jeszcze moje itemy. Ale raczej nie. Gdzie ja tutaj byłam? Teraz spróbuję tego szkieleta marnego, ale... No, zabije mnie. Bez szans. Dobra, zabij mnie już. I tak mam dwa serduszka. Gdzie ja się pojawiłem? Co to jest? Aha, to byłem, dobra. Moje itemy, dobra, mam moje itemy, mam moje itemy. Jest, mam moje itemy. Jest. Ale no nie, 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 proszę nie bijcie, proszę nie bijcie, proszę nie bijcie mnie. Proszę was, proszę was. O, biją się ze sobą, dobra. Okej, proszę, zbierajmy moje itemy szybciutko. Dawać moje itemy. Dawać moje itemy. Jest, już jest zaraz dzień. Dobra, jest, żyję. I mam moje itemy, uff. Na szczęście. Już mi ten pająk goni. Szkielety się zabiły, XD, dobra. Łowca potworów, jest. Okej. Bramy jeszcze wszystkie itemy. Szkielet. Tutaj pod wodą? No dobra, zabijemy go. Ale mamy chyba wszystkie itemy, które miałam. Na szczęście. Dobra, no to teraz tak. No nie mam, musimy znaleźć jakieś żelazo lub coś, więc teraz tak, poukładamy sobie tutaj w ekwipunku jakoś. No dobra, jest okej. I zrobimy sobie łódkę i jedziemy na wyprawę znaleźć jakąś no coś pożytecznego, coś fajnego, żelazo może, może diamenty, no, nie wiem, zobaczymy. Dobra, lecimy łódką. Jeśli nie wiecie, jak jeszcze wyglądają żelazo, to mam nadzieję, że jeszcze w tym odcinku znajdę jakieś żelazo lub coś. Dobra, lecimy. Tutaj mamy 24 miedzi, no to przypalimy je i zobaczycie, jak wyglądają jeszcze sztabki miedzi, jak wygląda blok miedzi i blok rudy żelaza. No, są różne nowe rzeczy, są nowe jaskinie. Zobaczycie. Nie wiem, czy w tym odcinku postaram się znaleźć w tym odcinku właśnie te jaskinie nowe czy coś. Nie wiem, czy się uda, ale zobaczymy. Nic takiego nie ma, no. Cały czas morze, morze i morze. O! Co to? No dobra, no. Przystanek. Bagna.
No i właśnie nie wiem, czy w tym Minecrafcie 1.17 nie ma żab. Może będą, nie wiem. Na razie jest 1.17, 1.17, a nie ma, a potem będzie jeszcze 1.17.1.2, więc może w tych wersjach dodadzą żaby i inne rzeczy. Nie wiem, dobra. Ej, dobra, jakiś kanion jest. Czy tu będzie żelazo? O, i cofło mnie. Coś mi cofło, nie wiem czemu. Dobra, jest żelazo. Jest jakiś dobra, jedziemy tam. Musimy się tam teraz wkopać. Żebym nie zginął, bo mam niezbyt dużo HP. Tylko kopiemy się tutaj. Tu się wkopiemy, może być? Czy nie? No, tutaj się wkopiemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie zginę. Dobra. Potem jeszcze jedzonko musimy sobie znaleźć. Dobra, żelazo tam. Jest żelazo, węgiel i tutaj miedź. No to sobie kopmy ten miedź. Właśnie z jednej rudy może nawet wypaść 2-3 miedzi, więc zobaczymy, dobra. Wyrzucam te, ile nam tutaj w tej miedzi wypadnie? 3, mówiłem. Miedź nie jest taka rzadka, a dużo z miedzi można zrobić. Na przykład lunetę można zrobić, ale jeszcze potrzebujemy do tego tych kryształków, wcześniej mówiłem. Są dużo też bloki miedzi, też wyglądają naprawdę kozacko, więc potem wam pokażę! Pół serduszka! Pół serduszka. O rany, ale się przestraszyłem. Dobra. XD, zobaczymy, czy się jeszcze nagrywa. Nagrywa się. Dla pewności. Dobra, mamy węgiel. Szybko przypalmy to jedno jedzenie, które mamy. Ja, ale się wystraszyłam. Naprawdę, nawet nie wiecie, jaką miałam minę. Może potem właśnie będą z kamerką odcinki, ale to będzie ubaw, że nie wiem. Zobaczymy. Dobra, tutaj mamy trochę żelaza. Tu jest jeszcze żelazo, ale najpierw wolę zjeść. Dobra, mam nadzieję, że będzie mi się regenerować KP. Tak, regeneruje mi się. Właśnie nie wiem, co to jest. To coś. Da się to zebrać? Nie da się tego zebrać. To nie wiem, co to. Nie wiem, ale mi się wydaje, że to wiedziałam to już wcześniej, ale nie wiem, że to nie wiedziałam, że to się da zebrać, czy nie. I jedynie wiedziałam, że to oświetla jaskinię. Nie wiem, czy to prawda, czy nie. W sensie, no, oświetlało jaskinię, ale nie wiem, czy akurat to oświetlało, czy coś innego. Dobra, zbieramy żelazo. Właśnie, tak wyglądają teraz rudy żelaza, a tak wyglądają rudy żelaza. Tylko, jak to powiedzieć, jakby Przekozacko to wygląda, naprawdę. Dobra. O, mam idealnie 9, więc wam teraz pokażę Teraz wam pokażę blok rudy żelazo. On wygląda właśnie tak. On jest taki dziwny, śmieszny blok. Ja tego teraz może nie mogę nie wykopać kamiennym, więc nie wiem. Dobra, postawię. Całkiem ładny. Da się wykopać kamiennym? Da się, dobra. Zamieńmy sobie teraz znowu na żelazo i przypalmy to teraz. Dobra, mam jeszcze węgiel. Idę zbierać resztę żelaza i zaraz się widzimy. Dobra, zbieram sobie tutaj żelazo. Dobra, o nie, spadło mi tam, to zaraz tam pójdziemy. Już tutaj, o Jezu, prawie bym spadł. Dobra. Mamy coś do podbudowania, mamy tylko, dobra, mamy bruk. Zaraz zniszczmy sobie to, dobrze, tutaj kopię, dobrze. Dobra, zniszczmy sobie to. O, tu jest jeszcze żelazo, coś sobie podbudujmy. Shift i idziemy. Dobra. Już nie mam, ile mi zostało? 4 użycia. Co ja mam teraz zrobić? O rany, dobra. Za 4 żelaza wykopę. Ja nie muszę idealnie 4 żelaza. I dobra, zepsuł mi się kilof i dobra, jedno żelazo spadło. Dobra, wracajmy. Dobra, ja tutaj już się wkopuję na dół, żeby dozbierać sobie jedno żelazo i przepalić i zrobić sobie nowy kilof. Może od razu zróbmy żelazny, żeby nie robić kamiennego. Dobra, przepaliło nam się, przepaliło się. No to przepalimy teraz to. Zrobimy sobie kilof żelazny. Gdzie ten... Nie mam patyków. Mam patyki, dobra. Mamy już żelazny kilof i teraz zróbmy sobie coś już może tego żelaznego. No to poczekaj, pozbierajmy sobie teraz na klatę zaraz. Nie mam jedzenia, to jest minus. Dobra, czy to jest jeszcze jakieś żelazo? To jest węgiel. Aj. Dobra, nic tutaj nie ma chyba już żelaza. Tam jest jeszcze żelazo, ale już tam nie pójdę. Dobra, to zaraz niech się trochę jeszcze przypali żelaza. O, zrobimy sobie już klatę. Dobra, już tutaj zbierzmy te żelazo i ten piecyk i idziemy gdzieś dalej. Zobaczmy, co to jest. Co to jest? Tutaj nic nie ma. Właśnie, pochodnie sobie dajmy do ręce, bo mamy Optifine'a wgranego, więc żebyście wy coś widzieli i żebym ja coś widział. Dobra, tutaj jest żelazo.
Dobra. Węgiel. Ja, jakaś jaskinia duża. Ze mną jest jeszcze moja siostra Lila, akurat teraz przyszła.
Cześć.
Ona też zaraz, zaraz się dołączy na serwer, ale zaraz, bo jeszcze muszę jej się odpalić komputer. Dobra, mamy tutaj węgiel, ale węgla niezbyt chciałbym zbierać. Węgla to na razie nie będę zbierać za dużo, ale dużo, o, ale dużo, duża ruda żelaza. Dobra, żeby teraz to jakiś creeper na mnie wybuchł, bo jeśli wybuchnie creeper, to będzie masakra. Ile mam żelaza? 28 żelaza, sporo. Dobra. Au, o nie. <gasps> Miedź. Mamy miedź. I znowu ten, i znowu ten. Ale ogromne. Zaraz sobie zobaczymy dokładnie to z bliska. Dobra, ale tu ładne. Dobra, najpierw zbierzemy sobie te. To. Nie no, ale duże! Ło, dobra, sobie zrobię screena. Kozackie, naprawdę, dobra. Ale to fajnie tak spada, dobra, ale będziemy mieć tego dużo. <gasps> Jakaś jaskinia. Creeper. <gasps> Spadam, spadam, uciekam na razie. Dobra, jeszcze uciekam. Zbierzemy sobie do końca te tutaj te, mam nadzieję, że nie zginę. Naprawdę, jeśli teraz zginę, to będzie przypał totalny. Pozbieramy sobie tą miedź. Pozbieramy sobie miedź. Już mam prawie stack. Już jeszcze jedno mi brakuje. Dobra, mam stack, stack i jeden. Miedzi, no. Dobra. No nie, co to jest za woda? Nie pochodnie sobie postawiłem. Dobra, zbieramy sobie resztę tego, co to jest? Co to się nazywa? Bloku nacieku. Zbieramy sobie więcej na tego nacieku. Wszystko zebrałam, czy nie? O Jezu, już kilofy wyrzuciłam. Dobra, chyba wszystko zebrałam. Tutaj jeszcze jest. Dobra, znalazłam jeszcze tutaj te nacieki. Ile mam tego? Może w razie czego, nie wiem, nie mamy łóżeczka, co nie, więc spawn sobie nie zrobimy tutaj najgorzej. Nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Nie mam dużo HP. Nakopę sobie trochę bruku i spróbuję jakoś się szybko zamurować. Nie wiem, czy się uda. Jeśli się nie uda, no to zginę. Trudno. Dobra. Zbieram sobie trochę bruku. 20. Ile już trwa odcinek? Dobra, 17 minut, to będzie długi odcinek. Okej. Krypcio, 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 tam jest krypcio, tam jest krypcio, tam jest... No ja nie wiem, co ja mam zrobić, naprawdę. Mam pomysł. Tutaj się tak wkopiemy. Tu jest krypcio, tu jest krypcio, wybucha!
Nie, zamurowałam się, zamurowałam się. Jest, dobra, jest, uff, uff. Teraz tak nie wybuchnie, jeśli będę zbierać żelaza. To jest ciekawe. Dobra, poczekaj, pozbieramy sobie żelazo. Musimy zwiedzić całe cave, tylko żebym nie zginął. Tu coś jeszcze jest. Najpierw pozwiedzamy tutaj, a potem wrócimy dalszy ciąg tam, gdzie jest creeper. Creeper. No, dobra, żelazo. Ile już mam tego żelaza? Dobra, to sobie zróbmy zbroję na może najpierw. No. Dobry pomysł. To ja się tutaj wkopię trochę, żeby i się zamuruję i sobie zróbmy trochę piecyków i resztę zbrojek. No to raczej mała szansa, żebyśmy wtedy zginęli. Dobra. Mamy jeden piecyk, to sobie zróbmy jeszcze jeden. Dobra, robię sobie więcej miejsca, żeby mieć więcej miejsca na piecyki. I niech się przepala. Połowę dajmy węgla tutaj i połowę żelaza tutaj. I tutaj znowu tak samo. Dobra, i teraz tak, czekam, aż się żelazo przepali. Jeszcze miedź, żeby się przepalało. No dobra, no to jeszcze sobie zrobimy jeden piecyk. A dwa nawet piecyki, dobra. To tutaj sobie dajmy. Tylko że ja jeszcze nie mam węgla. No to, a tu jest jakiś szybko, na szybko węgiel. Dobra, to sobie szybko skopmy. Dobra, zamurujmy się znowu, żeby nie było jakiegoś szumu tutaj. Dajmy tutaj 4 węgla, tutaj 4 i dajmy sobie ten miedź, żeby się przypalała. I jak nie wiecie dokładnie, to z miedzi się nie da zrobić zbrojki, tylko da się zrobić inne jeszcze jakieś rzeczy. Dobra, 10 żelaza to sobie zróbmy może już spodenki. Właśnie tak wygląda sztabka miedzi. Ona fajnie wygląda, tylko patrz tak. Co można zrobić z miedzi? Właśnie można zrobić aha, to nie jest blok nacieku. Tak to się robi, ale tego na razie nie chcę robić. A czy da się z bloku nacieku da się zrobić? Nie. Okej, to będę wiedzieć. To jest blok rudy miedzi. Też fajnie wygląda, ale nie będziemy robić. Będziemy robić... O, to jest jeszcze piorunochron, też fajne. Przepraszam, jak słyszeliście moją siostrę, bardzo was przepraszam. Dobra. Dobra, 13 żelaza, to sobie róbmy buciki. I zabraknie nam tylko hełmu. A nie, dobra, to zrobimy też hełm, dobra. Zróbmy miecz i resztę rzeczy też. Strasznie dużo żelaza. Czyli zróbmy sobie, no żelazny kilof też trzeba będzie zrobić, ale to zaraz. Zróbmy... Dobra, co my tu jeszcze możemy zrobić? Możemy, no, zróbmy ten kilof. Kolejny w zapasie. No i siekiera i to już nie, na razie nie będzie nam potrzebna. Bierzemy sobie to żelazo. Skopmy zaraz.
Skopmy to już. Też już skopmy i potem przepalę resztę. Dobra. Wyrzućmy teraz te itemy, które naprawdę nie potrzebujemy, bo niektóre itemy wcale nie potrzebujemy. Na przykład nie potrzebujemy już tego, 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 tego. Niektóre rzeczy w ogóle nie potrzebujemy. To tego, no surowym, a dobra, już wyrzucę. No, na razie tego nie potrzebujemy, węgiel sobie zostawmy. To sobie wezmę tutaj. Dobra, no. Mi się wydaje, że może być. To już na tyle w tym odcinku. Jutro będzie już lub pojutrze będzie nowy odcinek właśnie z Ferajny. W następnym odcinku będzie moja siostra, więc trzymajcie się i oglądajcie kolejny odcinek. Cześć!